No hejeczka, cześć. Dzisiaj mamy dzień, w którym zmieniamy strefę klimatyczną, ale chciałem wam pokazać co innego. Chciałem wam pokazać ten burdel, jaki tutaj mamy. <laughs> To jest nasz pokój. Tutaj jest cała ta elektronika. O, zobaczcie, ładują się interkomy i inne kamery, wszystkie pierdoły. Nasze ciuchy, nasze rzeczy. Martuś tam dłubie żarcia oczywiście nabrane w dużym zapasie. To nasza kuchnia. Jesteśmy właśnie po śniadanku. Tu się suszą nasze rzeczy. Wczoraj się zmoczyliśmy trochę.
Siemka.
Deny, cześć. <laughs> No i co? Dzisiaj ładujemy się na lawetę i jedziemy do Włoch.
Nareszcie.
Zmieniamy klimat troszeczkę, bo pokażę wam, jak jest dzisiaj w Austrii. Jak jest tutaj. Jest tak. Całą noc padało, padało, padało i dzisiaj rano też padało. Teraz przed chwilą tak naprawdę przestał padać deszcz. I jest w ogóle zimno. Wczoraj jechaliśmy w górach wysoko do bazy. Taką krętą drogą, było 10 stopni. Deszcz nakurzał i jeszcze się zrobiło ciemno. Także była gruba traska. A dzisiaj lecimy do Włoch. Tak.
Generalnie z większego wszystko już mamy popakowane. Chłopacy jeszcze tylko motocykle ładują. O proszę, jakaś dupeczka się wygina tutaj. Ta.
To jest w ogóle tak, bo tutaj jest słabo.
Jak wam idzie?
<laughs> Bo tutaj ta dziurka, gdzie mi weszła ta.
Słabo. Wszystkie pasy się rwą.
Szukamy dziurę. O.
A, dziury szukają chłopacy, dobrze.
Hejeczka, przejechaliśmy granicę prawie włoską. <laughs> Przejechaliśmy czy nie? Przejechaliśmy.
Nie, do Brennero mamy jeszcze tam z 10 km.
No w każdym razie wjechaliśmy na autostradę i autostrada jest płatna oddzielnie. Kosztowała 9 euro, niezależnie czy jedziecie motocyklem, czy samochodem.
Czy samochodem z przyczepką motocyklową.
<laughs> Ale za motocykle na przyczepce nie płaciliśmy, także nic. No, tam widać autostradę, pa, jaki autostrada.
Piękne widoki generalnie.
Patrz tam. O, z kamerki nie będzie widać pewnie. Mrówka. Zobaczcie, jakie widoczki. Do przodu pokaż drogę.
Brenner Sea. 400 metrów.
Tak, proszę Państwa, właśnie tutaj przekroczamy granicę.
O, jesteśmy we Włoszech i tutaj widoki po prostu jak z bajki, słuchajcie. Rewelacyjne. Pokażę wam trochę przez okno. A jeśli nie wrzucę w tego fragmentu na vloga, to pooglądamy se w domu. <laughs> Zajebiste po prostu.
Winogronka. Arbuzy. Skuterem nas opierdala, tyle wam powiem, nie?
Siema, siema.
<laughs>
Ale nas wziął, ale wstyd. <laughs>
Jak ja tu na trójce dechę cisnę.
A my dalej jedziemy jeszcze, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Ale widoczek, co?
Na sam szczyt.
Na sam szczyt. Tak, tam jest taki widoczek, a tu jest Fabik, który daje czadu.
Wkładam na kolanko właśnie.
No, 20.
Skuterami mnie oblatują. Jesteśmy już we Włoszech. Dotarliśmy do naszego włoskiego mieszkania. Przywitała nas gorąca Włoszka. Z okna już machała na balkoniku. Bardzo przyjemna pani, tylko ani słowa w innym języku poza włoskim. Tu mamy naszą sypialnię, jest Martuś, o. Oj, kochanie, ja nie idę jeździć motorem, będziemy tu się baraszkować cały dzień.
Jestem tak.
<laughs> Także tu jest nasza miejscóweczka. Tu mamy łazieneczkę, ubikację, taki mały zakamarek, balkonik. Widok wam pokażę z balkonu, bo to jest, kurczę, tego właściwego balkonu. No to taki, o, kącik tutaj Denego, ładną ma pościel. <laughs>
Streszczaj się.
Aneks kuchenny. Ja wiem, już jechać, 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 jechać. No dojazd tutaj był ciężki, jeśli chodzi o samochód, dla motocykla byłoby rewelacyjnie. Ale teraz chciałbym, żebyście uwierzyli w to, co tutaj widać. Taki mamy widok, proszę was, z balkonu. I z naszego sypialnianego okna. Rewelacja. Po prostu jest boska droga, tutaj dojazdowa, piękna, widokowa, bardzo wysoko. Cały czas tą ścieżką tutaj, bo to taka kręta ścieżka, jeżdżą motocykliści. Tutaj i z powrotem.
To powiem tylko tyle. Wow! W końcu dotarliśmy i we Włoszech jest... A, jeszcze! Bo widzicie tutaj słońce. Słońce, ani jednej chmurki. No, może jakieś obłoczki. Tu za górą w ogóle jest jezioro Garda. Ale chciałem wam jeszcze powiedzieć, że mamy teraz ile tam? Z 31 stopni, nie? 31 stopni, więc pogoda zacna na upalanie. I żałuję już, że nie wziąłem kombinezonu skórzanego, żeby poschodzić na kolanko. A teraz do zobaczenia, a my lecimy pojeździć. Piona!